Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. <clears throat> Dzisiaj będziemy znowu grali sobie w BRAWL STARS. Widzę, że zmienili muzyczkę. Zapewne wy też słyszycie. Słychać, no i nawet dobrze słychać. Co jest, co to zmienia? No. <laughs> Dobra widzowie. Zagramy The Surge. <laughs> Dobra. Okej, okej, lecimy, lecimy, lecimy z gierką, lecimy. Okej, aha. Jak coś to ja widzowie nie umiem kompletnie grać w tą nogę w Brawl Starsie, ale spróbuję. Okej. Kurde, zabił mnie widzowie. Ale dobra, dobra, dobra. Ważne jest to, że jeszcze na mnie strzelili. Gdzie wy to bierzecie? Nie tam tylko... Kurde no. Ja no. Ja. Dobra, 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 dobra. Jest, jest git, jest git. Ała, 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 ała. Mam zero, mam zero. Aj, aj, aj. Widzowie. Aj, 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 aj. Jeszcze widzowie ulta nie mam. Zarąbiście. Nie, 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 nie. Czemu? Okej, widzowie, jesteśmy w lobby. I teraz sobie zmieniamy rundeczkę. Dzisiaj taki krótki odcineczek. Dobra. Okej, dobra, dobra, widzowie, widzowie. Idziemy, lecimy, lecimy, lecimy. Co ja odwalam?
Okej, okej. Dobra. Okej, widzowie. Okej, widzowie, dobra, dobra. Taki mam zasięg ulta. Ja... Spokojnie, widzowie, ja się, ja się rozkręcam powoli. Oho, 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 oho. Okej. Dobra. Dobra. Łatwo, łatwo, widzowie. Widzowie, to, to była najłatwiejsza rzecz w życiu, jaką robiłem w BRAWL STARS. Okej, jest, jest już nowa gierka, jest, jest okej. Dobra. Dobra. Wow, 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 wow. Aha, aha, aha. Jest grubo. Mam zero. Mam zero totalne, widzowie. Ała, ała, ała. Okej, dobra, dobra. Chodź, Kari. Coś tam. Nie znam cię. O nie, o nie. O nie, o kurde. Ale klitka. Dobra, czy on zabije? Nie, dwóch na jednego jest. Pyk, pyk, pu, pu, pu. I uciekam. Widzowie, uciekam po prostu, bo... Aha, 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 okej. I pyk. I pięknie, widzowie, tak to się robi. Dobra. Okej. Dobra.
<clears throat> A, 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 nie, nawzajem się zabiliśmy. Boż. Widzowie. Okej, widzowie, losuje nam się rzecz. Zobaczymy, co to będzie. Dobra. Okej, sto dziesięć moment. Nie jest najlepiej, nie jest najgorzej w sumie. Czekajcie, ile ja tutaj już mam, okej. Misję. Wykonajmy sobie jakąś misję. Pokonaj piętnastu przeciwników z Barley, Dynamike lub Surge. Wygraj trzy bitwy. Zadyma lub starcie solo. Aha, okej. Dobra, to zagrajmy. Tylko ja nie chcę zadymy, tylko... O, starcie solo. Spróbujmy. Spróbujmy, widzowie. Okej. I lecimy z gierką. Dobra. Jak widzę, że wi- widzę, że na razie to większość nie bije się, tylko, tylko bardziej farmi. Okej. Dobra. O nie, o nie, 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 nie! Ej, nie, wi- ej, widzowie, to jest trudne. Ale to z dwa mam. Dobra, gramy ponownie, widzowie. Gramy ponownie i tyle. Dobra. Okej. Dobra. Nie, no widzowie, nie, to jest jakaś paranoja. Ja nic nie umiem zrobić. Nie, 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 wy... Uff.
Wiecie co? Wezmę jakąś inną postać. O, Mortisa wezmę. Przy okazji go ulepszę jeden raz. Dobra. Okej, widzowie. Gramy, gramy, gramy. Lecimy, lecimy. <clears throat> Dobra. Chciałbym, żeby ta rundka już trochę dłuższa była. Okej, tutaj ma. Okej. Okej, dobra, dobra. Dobra. Okej. Widzowie, pyk, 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 dobra. Pyk, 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 dobra. Widzowie, mamy to, mamy to, mamy to. Dobra, teraz musimy się trochę uleczyć. Jeden versus jeden. Dobra. On kampi gdzieś. Aha. Zabił się. <laughs> Widzowie. Łatwo. Gramy ponownie. Ale to już zobaczycie kiedy indziej.